I mamy teraz podpunkt B. Na początek mamy 0 do potęgi szóstej, czyli to będzie 0 razy 0 razy 0 razy 0 razy 0 i jeszcze raz razy 0. Wszystko razy 0 daje wynik 0. 0 do potęgi n jest taki wzór. Tutaj ta literka n to może być 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Nieskończenie wiele tych liczb, to zawsze będzie 0. Następnie mamy 1 całą i 3 siódme. Jest to wzięte w nawias i do potęgi pierwszej. Dlaczego jest nawias? Bo chodzi tutaj o to, że ten wykładnik dotyczy i całości, i licznika, i mianownika. Ale to po prostu będzie 1 i 3 siódme, bo wszystko do potęgi pierwszej jest tą liczbą. Następnie mamy minus 1 do potęgi czwartej, czyli minus 1 razy minus 1 razy minus 1 razy minus 1. Wykładnik parzysty, czyli będzie na plusie i to jest wynik 1. Oraz mamy minus 10 do potęgi zerowej i tu jest zasada, że wszystko do zerowej daje zawsze nam 1, jaka by to liczba nie była. Oczywiście tutaj pamiętamy, że 0 do zerowej taki przykład nie istnieje.